Polska Unia Transportu obchodziła w czerwcu okrągły jubileusz, czyli 10. konferencję w Krzyżowej. To znane i lubiane wydarzenie w końcu mogło się odbyć w swobodniejszej atmosferze, za którą tęskniliśmy.
Po raz kolejny, 10. już spotykamy się, jubileuszowe spotkanie przewoźników w Krzyżowej. Jak zwykle udane, pogoda jak zwykle dopisuje. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że możemy zapoznać przewoźników po pandemii z nowymi przepisami, które funkcjonują u nas w kraju.
Pomimo wirusa COVID-19 problemów nie ubyło, a nawet pojawiły się nowe. A długa izolacja spowodowała, że wzrosła chęć wspólnego spotkania ludzi z branży. W końcu stało się to możliwe.
Wszyscy chcą spotykać się, chcą rozmawiać, także jesteśmy bardzo zadowoleni ze spotkania, w którym uczestniczy w tej chwili ponad 200 osób. Duża część jest zaszczepionych, czyli robimy to wszystko zgodnie z zaleceniami sanitarnymi, tak żebyśmy nikogo nie narażali na COVID.
Potrzebę spotkania na żywo zgłaszała także Inspekcja Transportu Drogowego, nie tylko pilnująca przestrzegania prawa, ale i broniąca interesów polskich przewoźników.
Konferencja organizowana na żywo, co myślę, że po okresie COVID-u ma bardzo duże znaczenie. Jednak wskazane jest takie spotykanie się, jest to ważne, żeby się spotykać, żeby te informacje wymieniać, tym bardziej, że biorą udział w tej konferencji przewoźnicy z wielu regionów Polski, przewoźnicy, którzy mają duże doświadczenie.
Ale doświadczenie to nie wszystko. Trzeba ciągle uzupełniać wiedzę. Duże zainteresowanie konferencją w Krzyżowej dotyczyło nowum, które już niedługo stanie się faktem i jest zagrożeniem dla wielu małych firm transportowych sektora do 3,5 tony.
W chwili obecnej istotne jest przed transportem zmiana dotycząca wprowadzenia od przyszłego roku obowiązku posiadania licencji na wykonywanie transportu drogowego pojazdami, których dopuszczalna masa całkowita przekracza 2,5 tony, a co myślę jednak ogólnie wpłynie pozytywnie na branżę, ponieważ tej wiedzy nigdy nie za dużo i na tle Europy naprawdę polscy przewoźnicy nie mają się czego wstydzić.
To prawda, polscy przewoźnicy słyną z szybkiego i skrupulatnego wcielania zmian prawnych w życie. Dla wielu to kwestia być albo nie być na rynku. Ale spotkanie w Krzyżowej to nie tylko odwieczna walka z problemami. To także wiosenne święto transportu.
10. jubileuszowe spotkanie W Krzyżowej trwa, jest super. Myślę, że równie dobrze będzie na Master Trucku, który odbędzie się w połowie lipca i który będzie przebiegał w równie dobrej atmosferze, jak my tutaj dzisiaj się bawimy i uzyskujemy wiedzę.
Przypominamy, że właśnie trwa Master Truck, na którym kolejne spotkanie z ekspertami Polskiej Unii Transportu.